Cześć mordeczki. Skąd wiem, że są schody? Jak niewidomy chodzi, no to schody sobie biorę laskę, trzymam tak. O. I wyczuwam, nie? O, właśnie w ten sposób. Teraz, żeby wejść, to laskę trzymam tak. I koniec schodów.
Uwaga, uwaga! Mordeczki. Chcę się wybrać w podróż dookoła świata.
O, właśnie!
Niestety, do tego są niezbędne fundusze. Nie jest mnie stać opłacić taką podróż z własnych pieniędzy, bo utrzymuję się z renty. Proszę o wsparcie 5, 10, 20 zł,
Nie.
a uda nam się osiągnąć ten cel. Link do zrzutki jest pod filmikami w komentarzach lub w opisie. Pozdrawiam.
Niewidomy otwiera drzwi. Ano sobie szuka klamki. O, tu mamy klamkę. Tak. O. I tu mamy drugą, szukamy sobie, po której stronie jest, nie? Czy drzwi w tą się otwiera, czy w tą na zewnątrz. Zobaczcie, tu jest taka przeszkoda. Często są takie wystające jakieś poręcze elementy na chodnik, o które można się uderzyć. O. I teraz jak ja sobie idę? No sobie idę w ten sposób, że idę przy krawężniku. O. Skąd wiem, gdzie jestem? Ano mordeczki, Ryn to ja znam od dzieciaka. <clears throat> I to tak jak w domu. Wiecie na przykład, że tu za tym krawężnikiem, za tymi schodkami, które tam gdzieś sobie wyczuję, czy po dźwięku rozpoznam, jest na przykład skręt w prawo i trzeba skręcić, nie? Słyszę dźwięk samochodów, to wiem, że tam jest ulica. Tam, nie? O, samochody sobie jadą. Także stąd wiem. Tutaj kolejny śmietnik, on bardziej wystaje na ulicę. O, można go ramieniem przywalić, jak się idzie przy krawężniku, nie? O, właśnie tak, można się uderzyć, się zaczepić. Nikt o tym nie myśli, bo śmietnik by można było postawić na jakimś występie, na trawniku, tak żeby nie wystawał na chodnik, bo niewidomi raczej rzadko korzystają ze śmietnika, bo i tak ich nie znajdują, zabierają śmieci ze sobą i tak dalej. Natomiast widzący i tak by go znalazł, nie? Nie musi tak wystawać na chodnik. Tu jest budynek, tak, skręcam, wiem, że jest tam wejście na podwórko, bo już to sobie obcykałem laską. I tu jak idę na przykład do sklepu, nie? Wiem, że tutaj są drzwi. O! Zamknięte drzwi, a ktoś gada. Kogo zamkli w sklepie, mordeczki? Nie, tam sklep chyba likwidują. I tak to wygląda. Na przykład teraz tu stukłem sobie laską, tak? Przy murze idę, stukłem laską, wiem, że tu jest skrzynka od prądu albo od gazu. I tu budynek się kończy, mamy kolejne podwórko, jakbym potrzebował, bym tam wszedł. Nie? Zobaczcie. Tu idę sobie przy ścianie, tak?
I mam znak. <coughs> Laska pójdzie z tej strony, mogę wpaść na znak. Laska pójdzie tu, mogę wpaść na znak. Dlatego się laską powinno poruszać w ten sposób, przed sobą, żeby sprawdzać przeszkody. Niestety nie wszystkie przeszkody da się wykryć.
Tak!
Teraz, mordeczki, będę przechodził przez ulicę. Skąd wiem, że to ulica? Bo jest spadek lekki, tak? Słuchamy, czy jadą samochody. Z prawej, z lewej. Coś się zatrzymało, kciuk. Kciuk do góry, pokażemy. I przeszłem na tego, wiem, że jest chodnik, bo krawężnik. Ja zawsze jak w obcym miejscu przechodzę przez drogę, to idę tak długo, aż się nie oprę o jakiś budynek czy trawnik. I wiem, że na pewno przeszłem przez drogę. I zobaczcie, tu kolejna niebezpieczna rzecz, znak przy samej ścianie. Tutaj znowu przechodzimy, słyszę, że samochodzik stoi, pokażę kciuka dla pana. Wiem, że samochodzik stoi, bo słyszę, że stoi. I tu zobaczcie, jest takie lekkie zejście. Nie zawsze jest to wyczuwalne, nie ma akurat to znaczenia dla niewidomych, ale jest lekkie zejście, że mamy chodnik. Tu tak na przykład mamy wejście do Urzędu Miasta i Gminy. To musimy sobie wyczuć, nie? Że są schodki. O, tu jest schodek na przykład. O, drugi schodek, nie? I tam słyszałem, że się drzwi zamknęły, czyli tam jest jakieś wejście dokądś, w tym przypadku do Urzędu Miasta i Gminy. I w ten sposób też można się orientować, że tam jest jakiś budynek, czy jakiś ten, <clears throat> czy jakieś po prostu miejsce takie, budynek, sklep. Teraz słyszę, że za mną jadą samochody, czyli tam jest ta główna ulica, tak? No i idziemy dalej. Gdzieś tu coś walnąłem laską, chyba już gdzieś poleciało. Coś kawałek metalowego. Czyli słuch też odgrywa rolę dla niewidomych. No idziemy tu przy krawężniku. Tu teraz sobie możemy wyczuć, że to są kamyki, nie? O, w ten sposób. Słychać, że to kamyki tam są. I idziemy tutaj. Dlatego jest bardzo ważne, żeby trzymać laskę przed sobą, a nie na przykład tak, jak niektórzy myślą, albo tak, albo za sobą, bo mogę kogoś uderzyć. W ten sposób, mordeczki, w wielkim skrócie się porusza osoba niewidoma, która zna tak jakby na pamięć drogę, którą idzie. Oczywiście jest zawsze pełno zmiennych, bo tu liście leżą, tam samochody stoją, jest bardzo źle, jak śniegu napada, ciężko się gdzieś tam poruszać. O, tam na przykład słychać ptaki latają, nie? Tam coś kwiczy. Czyli słychać otoczenie, skąd dźwięk dobiega, nie?
Akurat teraz nie czuję, ale nieraz na przykład czuć słońce, nie? Że wyszło. Czuć zapachy rozmaite. Czuć jakieś tam szumienie drzewa czy czegoś. I w ten sposób się też niewidoma osoba orientuje, gdzie jest.
Ty ciemako, ty. Nie.
I czy jedzie samochód ciężarowy, czy jedzie samochód osobowy, czy rower, to wszystko słychać. Nawet i osoba widząca się potrafi zorientować, tym bardziej niewidoma osoba wie, że tam na przykład stoją ludzie, gadają, że tam na przykład coś puknęło, to osoba się orientuje. Na przykład tak jak tutaj, zobaczcie, jest słupek, tak? Pewnie, żeby nie wjeżdżać i tyle. Także dzięki mordeczki za obejrzenie filmiku. Nakreśliłem wam, jak osoba niewidoma się porusza. Zostawcie łapkę, subskrypcję, komentarz. Pamiętajcie mordy, obserwacji TikToka i mojej zrzutce. Cześć, trzymajcie się.